Ciebie nie stać MRK na ten, na premium.
No jak mi nie stać?
No normalnie.
Ostatnio ten okres próbny na 7 dni przetestowałem.
Kappa.
A ty nie za młody?
Na co on jest nie za młody?
12 lat? Co?
O Jezu, to jest chłopa, ja mam WP tylko.
Ale na hita jest z tego, walnij go z kilofa.
To jest bot, dobra.
No i tak jest na hita z kilofa.
Ja pierniczę, ty on umie... No, ale mnie oszukałeś. Było na dwa. Nie gram z tobą.
Nie zestraj się.
Był na dwa hit. Dobra, sama AWP 2 kile. Pokczem.
Taki cwany to zrób trzeciego za WP.
Ło, niebieską pompę miał ten bot.
Idę do tego domku. Na silosie masz skrzynkę gumciak jak chcesz.
W ogóle MRK, czemu ty szedłeś w drugą stronę jak po drugiej, po twojej tej
<laughs> Wysłów się w końcu.
Idę. <laughs> No, przemyślałeś zdanie, to możesz powiedzieć.
Co?
Przemyślałeś zdanie, które masz powiedzieć, to możesz już je powiedzieć.
Chodziło o to, że on oddalał się od przeciwnika, chociaż tam był. Nie wiem, czy gra bez słuchawek, czy co.
A ja nie wiedziałem, że tam był.
No na tych sklepach.
To lepiej.
Ale ty tak powiedziesz.
To chyba lepiej, nie? Że się oddalał niż miał zginąć.
Ale to był bot.
Nie mam pompy, jakby ktoś miał, to chętnie wezmę.
No, MRK też to bot. <laughs>
O, nie,
Co? Ja bot?
no.
A nie?
To zagrajmy w Lola.
Na bocie. <laughs>
Ale w ogóle, nie wiem, nie rozumiem nie.
A nie gram w Lola i co teraz?
A to nie wiem, no to zagrajmy.
Ale serio nie gram.
Idziemy na koci?
Fortnite'a, co ty? Boisz się?
Nie. Albo w Call of Duty mogę z tobą zagrać.
Komp mu wybuchnie.
Co?
O, w Call of Duty mogę z tobą zagrać najwyżej. W tego najnowszego.
A masz go?
Nie, ale będę kupował. <laughs>
A nie, Cold War było nawet ciekawe. Pogchamp, wbiłem chyba
Ej, chodźcie, tutaj mam Boogie Bondsy, rzucimy sobie w czwórkę i będzie od razu quest.
6 levelów. Tak.
Tu masz kolejne dwa.
Nie.
Nie, to nie.
To bieremy. No czekaj, no jestem przy tobie, no. Nie szukasz rąk. Rzucaj resztę.
Ja już myślałem, że znów będziesz narzekał, że wystarczy. Nie, to był nek.
Dobra, AQM i DZW to ten. Chcę się zabudować.
Jak? Nie.
Ma ktoś duże poty?
Nie, ale mam małe, bo takiego mam.
A ile masz małych?
4,5 centymetra.
Miało być śmieszne, czy... Bo nie wiem.
Suchar, można tak to określić.
Nie no, mam 3.
Helka leci nad kocim kącikiem.
Wal ją, bo trzeba z 40 HP muszę iść.
Jest koci kącik w tej grze?
40.
A no jest.
Tak jakby. Od dwóch sezonów.
A ja nawet nie wiedziałam.
Ty tam zaznaczysz, jak tam nic nie ma.
No tam leciała Helka, nie?
A tu jest jeszcze na tej miejscówce boss?
Nie ma. W żadnym miejscu nie ma bossa.
Jak nie?
No jak nie?
A w Stark Industries?
A nie, do mnie. A nie, no dobra, są.
To mi
Ja.
Ale tu są 4 grzybki zwykłe i 4 te radioaktywne.
stary.
Nie, nie biorę.
Ja biorę.
Grzyby radioaktywne.
Hmm?
Polecam. Makłowicz.
<laughs>
Dziś przygotujemy zupę.
Super, to ja chętnie zjem.
Ej, są boty. Starka.
Mamy nawet jednego w teamie. Czary, mary, hokus pokus. Bu.
Twoja stara, twój stary.
Sam gunciak. To Ford Focus. <laughs>
A.
Ja mam cały czas szarą pompę, nie? Fajnie, fajnie.
Ma ktoś aptekę?
Nikt nie bierze spleszy, to ja biorę.
O co to jest za kula?
Dobijajcie wszystko, jak nie wrócić.
Ty, na hita był jeden lol.
O, powaliłem jednego.
Ała, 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 nie ma mamo, ała. A bo gościu na górce jest.
Nie widzę.
Na górce, zszedł na dół już.
A nie, na górce nadal stoi.
Jak jest zrzuty, to ja...
Fajnie, Ameryka, że sam używasz.
O, zapomniałem, dobra. Chodź, tu jeszcze mam dwa.
Co MRK ma, to nie używa.
Jeden bez kewa.
Ściku uciekł ten koncert skacze w górę.
Minus 101.
Czemu to jetpack nie działa? No to jest zepsute.
Ta gra jest rozjebana, nie?
Boty was tak dobijają?
Nie, goście tam są. Tam jest gościu jeszcze jeden.
Jeszcze to ich zostałem.
Jeden połowę jakby, co nie? O, jeszcze inny team do nich wali.
Nie, no przesunął.
Weź mu ktoś wyjeb, bo on ma 20 HP dosłownie.
Leży jeden.
20 HP ma ten ostatni.
Ale ściągam mnie nie No nie dobijajcie skur...
No dobili, no to jest po sprawie. Czemu wy ich sposzywaliście? Zobaczcie, powaliłem jednego,
Ja
No.
aby umierać.
Jak wy kurna giniecie, jak on ma 20 HP?
Oszalała!
Ale tu dwóch jest jeszcze.
Aha, dwóch. No, to w sumie tłumaczy wiele.
A, no już nie ma ich, ty. <sighs> Ja na luzik przychodzę, no i gita, co chodzi.
To wiele tłumaczy.
No podnieś się. A, bo pistolet mi poniosł.
Rzuć mu bugi bombę.
Profi.
Słucham.
Czemu tak dobro? Idę was zrespić.
Bo dropa otwierałem.
No tak byś mógł.
No, ale za to, że was zrespię, stoicie chwilę w miejscu i rzucam was póki bącami.
Ale tam są typy jeszcze.
Chce ktoś auga?
Tak, możesz mi zaznaczyć, szczególnie, że tam pójdę.
Nie żyjesz, to się nie odzywaj. <laughs> No żart.
<laughs> Nie ta gra.
Dupa z mojego 200 HP przez 8 minut.
Ale to i tak ci schodzi, co 2 minuty albo co minutę się zapisuje chyba. No bo ja nieraz miałem 200, tylko 2 minuty mi zostały.
Ale w grach nie.
To?
Tak. W jednej grze musisz mieć 200 łącznie.
No w jednej właśnie, a teraz...
Ale nie musisz mieć z rzędu, możesz mieć po prostu 200.
A, po prostu w jednej grze. No, co ty robisz?
Ta.
Nie, MRK. Stań koło gumciaka. No gumciak!
O Jezu.
No nie, no.
Lepiej ruszajcie dupę po itemę, nie?
No i chodźcie po itemy. Ja już questa zrobiłem.
Tutaj ammo jeszcze.
Rzucam po drodze. Się podzielcie.
Mi nie czas jest.
Dałem wam połowę.
Zaraz ci gumciek dam.
<laughs> Najlepsze było to, że chłop podniósł chłopa, nie?
O, już.
A ten zaczyna brać apteczkę i daje mu AWP i takie...
No bo 270.
<laughs> Gościu, jak ten gościu, co go podniósł, to myśli, po co ja cię podnosiłem?
Nie.
<laughs> 100%. To tak jakby podnosić Amerykę, nie?
Ja jeszcze bym musiał nawrzucać.
A masz potkę, Ameryka.
Ej, weź ktoś ze mną wędkę i wyłów ktoś z Helki, a ja wyłowię z łódki, bo Helka jest tutaj na wyspie.
Ja właśnie muszę wyłowić, co za chwilę by było.
Czemuś? Ja mam tylko z motorówki.
No właśnie o to chodzi.
W jednej rundzie jest z Helki i z motorówki.
A, faktycznie, no. A gdzie jest Helka?
No tu stoi, kurwa mać.
Masz wędkę?
Mam wędkę, tylko nie mam drugiej wędki. Motorówka jest potrzebna.
No, a wiesz, że się drzewo rozjebało tam? Jakiś chłop tam biega. A masz jedną czy dwie? To ja z łódki zrobię. A jest tu łódka w ogóle?
Nie jest pewnie gdzieś tam dalej.
Gdzieś.
Dobra, to już. Jak się wysiada, kurwa, z tej helki? Tą snajpę zostawić proszę, co tam leży fioletowa. I wędkę wam oddaję.
Tam są dwóch chłopów.
Weźmie ktoś tą wędkę, żeby zrobić z motorówki?
No ja mam wędkę, ale motorówkę daj.
Okej.
No ale gdzie ty rzucasz tymi najdami? One się nie odbijają od wody.
Dostał 110 jeden.
Bo my strefy nie mamy jeszcze.
O.
No nie mamy.
No nie, bo on spada mi rozwalił. A dobrze, że mam ich 13.
Fuck, ja nie mam żadnego.
Się zabija, to się ma. Wyrzucam AWP. Nie.
Nie, no. To jest... Jestem zajebisty.
Ktoś ma tego, Ironmana.
Mówiłem, że będzie bez sensu.
Leży.
Ja biorę apteczkę.
Przeszukuję. Zamknij za mną. Zamknij, zamknij, bo ja się leczę teraz. A gdzie jest Gumciak?
W strefie.
Ja pierdolę.
I co ty tam daleko jesteś? Ja nie wiem.
Już.
Dobra, i tak tam będę miał full drewno.
Dostał 110 jeden.
Ty, rybosło na ja biorę.
Gumciak kurwa zapierdala łódką, nie?
Ty, dawaj tą łódkę tu. No nie, no wyjebałem poza strefę, to ty jesteś głupi, nie?
Jeden bez kewa jest.
Mówię, daj, nie, no to bez gumciak.
No bo muszę...
Jego nie zrozumiesz.
Tak. Świat według Gumciaka.
Nie, no co ty mówię, daj, daj łódkę, to wyjebał ją poza strefę.
<laughs> Świat według Gumciaka. Ma ktoś impulsy jakieś?
Gdzie ta wędka jest? Ja mam dwa. No to, no tam, no to ja.
Weź nas wywal do strefy. Wywal nas do strefy tymi impulsami.
Chodź tu. Dobra, pierdolę.
Krótko.
Strzelił ser. O kurwa, bo...
Nie dostał.
Podniesie mnie tam nie ma.
Jakbyście mogli profi rzuć ammo.
Czego dawajcie, bo on nie będzie... A, dwóch tam jest, ty.
Dwóch jest na tej, tak.
Dostał 1,50, drugi 30.
Rzuć ammo do pompy E.
Cała trójka tam jest na tym.
7. Rzuć ammo do
A może zróbmy po prostu tak.
E. Profi.
Co?
No ammo do pompy.
No nie, no zostaw mnie typie za łupą, no. Piernicz.
Ty w plecy dostawałeś?
Nie, jakiś chłop do mnie inny strzela jeszcze.
No ale z pleców, tak?
No, ze znów.
Nie dostał.
Więc lepiej się zabudujcie z bloków, żeby AWP nie dostać. Splasha mam dwa.
No on nie dostał.
Kurwa, czy oni mogą przestać się ruszać?
Kumciak. Ale zabuduj się, a nie... Też dostaniesz hita i znów będziesz na mi.
Ja bym poszedł potem rzucać.
Nie, czemu ja mam stałe 150, no.
Zostało 6 typa oprócz nas.
Na
On tu siedzi nadal na tych schodach.
Duża pota, kumciak.
Dostał heada, leży.
jeden krak jest.
Kurwa, na blisko! Nad tobą, Fipek.
Przecież nie żyje.
A, dobra, okej. Tam jest jeden powalony.
Ja się... To ej.
Już jak zabudował, nie?
Ej, bo... Nie
Plecy masz, gumciak, za tobą na budynku.
wiem, właśnie o tym mówię.
O, w dupę, ja nie chciałem. Dobra, i tak nie się strzelał. Lecimy na... Nie, ani strefy nie mają.
Dwóch jest. Nie, dwóch jest. No nie mamy strefy. No.
Ani strefy nie mają. No kumciak i tak musi się bić z nimi. A, nie, no kumciak, ja pierdolę, po co ty tam idziesz?
Kurwa, gumciak zginie.
No bo... A nie. Minus 100.
Pajek bajtuje, żeby strzelić. Co?
No, w ścianę strzeliłeś mu. Tak wyglądało przynajmniej.
No co? No dobra, dobity.
Bił.
Okej.
Ale fajny jest. Tu jest drugi.
Za nami.
Laser.
Kurwa, dostałem. Kewa biorę. Ej, pod nami gdzieś jest gościu, uważaj.
Leży.
No, pode mną.
On miał ten,
Nie.
<laughs> Pokczap.
biało.
<laughs> Wybiłeś mnie impulsem, git.
Ja chciałem jego wyjebać, ty, no.
Leży. Kurna, masz jakieś medy?
Zero leczenia.
Zajebiście, mam jednego fraga. To jeszcze na bocie.
21 u nich tam.
Kurwa, Paweł Jumper.
Ja, fajne te 90 na tych 100 pingu.
Ty stoisz na jednych schodach jak coś, tak by the way.
Gadałeś.
No co, mam Ironmana. To on leci?
Ta jest na tobie.
Nie, no przecież to
Ej, zejdź, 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 zejdź. Jedne schody.
chodzę.
Spadają. Bez kewa ten, co ma latanie.
Leży.
Stark też leży.
Nice.
Essa wariaty.
Ale jakie lagi, nie wiem, jak ja jeszcze tyle killi wyciągam na takich lagach.
Naura. Łatwiutko.
To ty profi
10, 12, 16 mieliśmy, no.